Nazywam się Christoph Stock.
Mein Name ist Christoph Stock, ich bin direkter Stellvertreter von Innsbruck Tourismus und mein Spezialgebiet ist die gesamte Infrastruktur und der Ferientourismus in den 40 Feriendörfern.
Jestem przedstawicielem agencji Innsbruck Tourismus i zajmuję się infrastrukturą i turystyką wakacyjną w 40 miejscowościach turystycznych.
1520 ist das Gebäude hier errichtet worden und wir haben es 2004 das letzte Mal renoviert und ist jetzt in dieser Form, ist unsere Zentrale mit 3 Stockwerken, ca.
Budynek został wzniesiony w 1520 roku, a ostatni remont przeszedł w 2004 roku. Obecnie mieści się w nim nasza siedziba, to 3 piętra, około 3800 m2 i miejsce pracy dla 75 pracowników.
3800 Quadratmeter und der Arbeitsplatz von ca. 75 Mitarbeitern. Hier ist sogar auch am Wochenende geöffnet und hier ist die Informationshalle, das Herz von Innsbruck Information, und hier kommen im Jahr über 365 Öffnungstage über eine halbe Million Menschen herein.
Jesteśmy otwarci nawet w weekendy, a tutaj znajduje się hala informacyjna Serce Informacji Turystycznej Innsbrucku, do której w ciągu 365 dni roku trafia ponad pół miliona osób.
Wir haben uns sehr gut informiert, welches Schließsystem wir machen, und dann haben wir uns eben für das Schließsystem der Firma Winkhaus elektronisch entschieden, aus dem einfachen Grund, nicht nur weil es eben Plastik und leichte Schlüssel sind, sondern weil die Flexibilität des Systems so genial ist.
Bardzo dobrze zastanowiliśmy się, jaki system zamknięć będziemy tu stosować i zdecydowaliśmy się na elektroniczny system dostępowy firmy Winkhaus. Nie tylko z tego powodu, że klucze są plastikowe i lekkie, ale przede wszystkim dlatego, że system jest tak elastyczny i pomysłowy.
Also vorher war ein Winkhaus eingebaut bereits, eine Altanlage, also dürfte 30 Jahre plus gewesen sein.
Wcześniej mieliśmy również system Winkhaus, używaliśmy go około 30 lat, a następnie zainstalowaliśmy blueSmart, czyli elektroniczną wersję systemu firmy Winkhaus.
Und verbaut wurde dann eben Blue Smart, also die elektronische Variante von Winkhaus.
Jetzt können wir durch das System bei uns im Haus über die EDV die Schlüssel selbst programmieren und wie es natürlich vorkommt, bei vielen Mitarbeitern ist es halt so, dass hin und wieder mal ein Schlüssel verloren geht und dann braucht man nur den deaktivieren und die Sache ist erledigt und braucht keine Angst zu haben, dass irgendwo ein weiterer Generalschlüssel herumläuft.
Teraz możemy sami zaprogramować klucze za pośrednictwem systemu informatycznego. I jak to bywa tam, gdzie jest wielu pracowników, klucze się gubią. Wtedy wystarczy klucz zablokować i sprawa jest załatwiona. Nie trzeba się obawiać, że ktoś znajdzie nasz klucz generalny.
Also der Einbau oder der Umbau oder der Tausch der Schließanlage, das war überhaupt keine Affäre, weder Schmutz noch ein großer technischer Aufwand.
Instalacja, przebudowa lub wymiana systemu dostępowego nie jest problemem. Nie wymaga specjalistycznej techniki ani brudnych prac budowlanych. W porównaniu z innymi firmami wsparcie techniczne jest tu wyjątkowo dobre.
Im Vergleich zu anderen ist eben der Support einfach außergewöhnlich gut, sprich man hat immer eine Ansprechstelle zu jeder Tageszeit.
Zawsze można uzyskać pomoc o każdej porze dnia. Widać, że jest to firma rodzinna i jak już wspomniałem, współpraca jest bardzo miła.
Man merkt, dass es ein Familienbetrieb ist und wie gesagt, eine sehr angenehme Zusammenarbeit.